Szanowni Państwo, witam na naszej konferencji prasowej, konferencji prasowej Ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Przyjechaliśmy dzisiaj tutaj, jak Państwo widzą, z zakupami. O nich zaraz opowie Szymon Hołownia, ponieważ chcemy pokazać, jak coraz bardziej tragiczna wygląda sytuacja obywateli naszego kraju, którzy coraz więcej muszą płacić za zakupy, a których pensje, choć statystycznie rosną, to w zasadzie ich siła nabywcza dynamicznie spada. Ale o szczegółach opowie już prezes Ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymon Hołownia.
Dzień dobry, drodzy Państwo, oczywiście miejsce konferencji jest nieprzypadkowe. Za chwilę razem z Pauliną, Michałem, w, którzy nasi posłowie są tutaj już od paru dni, wejdziemy do miasteczka, które nauczyciele protestujący przygotowali w związku z sytuacją, w której znajduje się dzisiaj polska szkoła, polska oświata. My o tym, jaka ona jest, wiemy dobrze, wiemy, jak powinna wyglądać, bo mówimy o tym w naszych, choćby w naszym programie dla edukacji, który opublikowaliśmy w, chyba około dwóch miesięcy temu, o ile dobrze liczę, w, przygotowanego z udziałem nauczycieli i pokazującym, jak ta szkoła dziś powinna wyglądać. Fundamentem tego programu jest, mówiąc technicznie, aprecjacja ponowna zawodu nauczyciela w Polsce. Znaczy państwo dzisiaj traktuje nauczycieli jak pewne instrumenty w jakiejś ideologicznej wojnie, jak kogoś, kto musi, tak chce czy nie chce, wykonywać swoje obowiązki, które państwo mu przekazuje i niekoniecznie musi być za to dobrze wynagradzany. Tymczasem my proponujemy zupełne odwrócenie tej piramidy, którą dzisiaj piramidalnie, głupio rząd Prawa i Sprawiedliwości ustawia. My dzisiaj mówimy, że nauczyciel powinien być dla państwa, i to nie jest przesada, oczkiem w głowie. Dlaczego? Dlatego, że powierzamy mu my, rodzice, kogoś, kto jest naszym oczkiem w głowie, nasze dzieci w najbardziej decydującym momencie ich życia. I dlatego państwo, które my tworzymy, powinno myśleć o nauczycielach w taki właśnie sposób, a zacząć to myślenie od tego, żeby wynagradzać ich pracę, tak? Żeby oni poczuli się w godny sposób potraktowani. Tymczasem co mamy dzisiaj? Wiele postulatów płacowych jest w tym naszym projekcie, w tym naszym programie zawartych. Natomiast w, co mamy dzisiaj? Zobaczcie, gdzie dzisiaj jesteśmy. Nauczycielom proponuje się podwyżkę w wysokości czterech procent, podczas kiedy dzisiaj mamy potwierdzone dane z inflacji z września. Inflacja w Polsce wynosi siedemnaście przecinek dwa procent. Wyobraźcie sobie, co to znaczy dla portfela nauczyciela, który dostał owe cztery procent. Zaraz będę mówił jeszcze o budżetówce, w, o sektorze przedsiębiorstw. Jak dramatycznie dzisiaj spada zdolność nabywcza tych pieniędzy. Jak wbrew temu, co mówi rząd, podwyżki wcale nie nadążają i nie przeganiają inflacji. Żeby to dobrze zobrazować, przynieśliśmy dzisiaj tutaj ze sobą tak zwany koszyk Dudy.
Pan prezydent Andrzej Duda w wyborach, czy przed wyborami w dwa tysiące piętnastym roku w marcu udał się do sklepu i zakupił te oto produkty. Ja je wymienię, żeby było wszystko precyzyjnie, tak jak trzeba. Chleb pięćset gram, mleko U H T półtora procentowe, margaryna sześćset gram, sok pomarańczowy dwa litry, jajka trzydzieści sztuk, jajko niespodzianka, dobry prognostyk przed tamtymi wyborami prezydenckimi. Zwycięstwo pana Dudy było dla nas wszystkich niespodzianką. jeden kilogram cukru, ser żółty Gouda czterysta gram i jeden litr oleju. W marcu dwa tysiące piętnastego roku pan prezydent Duda zapłacił za te zakupy trzydzieści siedem złotych i dwa grosze. Myśmy dzisiaj te zakupy powtórzyli. Ciekawe, że objętości, waga tych produktów jest już mniejsza, bo w te same opakowania pakuje się dzisiaj mniej. Producenci używają tego typu sztuczek, żeby powetować sobie tę sytuację gospodarczą, w której jesteśmy. Dzisiaj zrobiliśmy te zakupy dokładnie te same, dokładnie te same asortymenty, nawet gramatura mniejsza. I ten rachunek dzisiaj to osiemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt trzy grosze. W czasie rządów PiSu od piętnastego roku koszyk Dudy podrożał o sto trzydzieści cztery procent. Wiecie dobrze, czy w takim tempie rosły nasze płace, czy w takim tempie budował się nasz majątek? Siedem lat i wzrost o sto trzydzieści cztery procent. Powtórzę, koszyk Dudy w piętnastym roku trzydzieści siedem złotych, proszę bardzo. Chleb, mleko, olej. Dzisiaj prawie dziewięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt trzy grosze. Dlatego, drodzy Państwo, nie wierzmy w te bajki, które Morawiecki i koledzy nam opowiadają, że przecież pensje rosną. Zobaczcie, w sektorze przedsiębiorstw, gdzie one rosną najszybciej, dwanaście procent, jak to się ma do inflacji, która wynosi siedemnaście procent. Zobaczcie, w sferze budżetowej zaproponowali siedem przecinek osiem procent podwyżki, mówiąc, że inflacja będzie wynosiła prawie dziesięć procent. Wiecie, ile wynosi realnie, ale nawet gdyby wynosiła tyle, ile oni mówią, to nadal ci, którzy pracują w sferze budżetowej, są dwa procent poniżej inflacji. Nauczycielom zaproponowali cztery przecinek cztery. Zobaczcie, jak to się ma. Już nie do sektora przedsiębiorstw, nie do budżetówki, do inflacji. To jest postępująca degradacja finansowa tysięcy polskich rodzin, milionów Polaków, za którą odpowiada nie tylko Putin i to, co się dzisiaj dzieje na świecie, ale również w niemądry sposób prowadzona polityka monetarna, w nierozsądny sposób prowadzona polityka budżetowa tutaj u nas w kraju.
Jeżeli chcemy to zmienić i jeżeli koszyk Dudy za następny rok albo za następne dwa lata nie ma kosztować pięciuset albo siedmiuset złotych, to działać trzeba dzisiaj. Dzisiaj trzeba doprowadzić do tego, że w Polsce znajdą się środki z Krajowego Planu Odbudowy. Dzisiaj trzeba zadbać o to, żeby na czele Banku Centralnego stał poważny człowiek, a nie stand-uper ekonomiczny, który jest w stanie doprowadzić do tego, że przez jego wypowiedzi momentalnie ucieka z Polski kapitał, zamykają się firmy, a złoty pikuje, sprawiając, że koszty naszego życia rosną, rosną i rosną, bo przecież paliwo kupujemy za dolary. A jeżeli dolar drożeje, no to wiemy, czym to się kończy na stacjach benzynowych i dla cen wszystkich innych produktów. Dzisiaj chcemy powiedzieć nie tylko nauczycielom, ale wszystkim tym, dla których państwo jest pracodawcą. Nawet jeżeli po drodze jest samorząd, to państwo jest pracodawcą. To państwo zatrudnia, to państwo prowadzi. Słuchajcie, musimy wszyscy zebrać się na wysiłek na tej ostatniej prostej i uratować nasze pieniądze. Naszą godność, bo jeżeli nie będziemy mieli pieniędzy, jeżeli nadal będzie postępowała ta de- degeneracja, ta dewaluacja naszych portfeli tak jak postępuje, to zaczynasz odmawiać sobie tego i tamtego, ale na koniec to zaczyna być opowieść o godności. O tym, czy stać cię na podstawowe rzeczy. Do tego doszliśmy po siedmiu latach kroczenia przez tę krainę miodem i mlekiem płynącą, którą obiecywano nam od dwa tysiące piętnastego roku. sto trzydzieści cztery procent większy rachunek w sklepie za podstawowe spożywcze produkty. Mogą wam mówić, co chcą, ale to jest dowód w sprawie. To jest konkret, z którym nie da się dyskutować i którego żadna propaganda i żadne wodolejstwo nie jest w stanie zabrać nam dzisiaj sprzed oczu. Jak powiedziałem, za chwilę pójdziemy jeszcze do nauczycieli rozmawiać o wielu rzeczach, o których oni będą chcieli oczywiście z nami rozmawiać, które są w naszym programie, który konsultujemy, pytamy, sprawdzamy, ale nic się w oświacie nie zmieni. Jeżeli nie zostanie rozwiązany ten podstawowy problem, ten grzech pierworodny wynagradzania nauczycieli w tak podły, antygodnościowy sposób, jaki to ma miejsce w tej chwili. Jeżeli nauczyciele nie będą dobrze wynagradzani, to nie będą w stanie dobrze nauczyć naszych dzieci. To nasze dzieci nie dostaną dobrej pracy. To Polska będzie krajem montowni, do których inni będą przywozili rzeczy, żeby wykonać tu najprostsze prace. To Polska, Polska, kraj ludzi źle nauczonych, nigdy nie będzie krajem bezpiecznym. To jest dzisiaj stawka, o której rozmawiamy. To jest ta stawka, która leży na stole. I dzisiaj w Dniu Edukacji Narodowej to straszne, że o to musimy wołać, a nie o to, żeby tak zmienić polski program polskich szkół, żebyśmy mieli, o czym my mówimy w programie, angielski po podstawówce, żebyśmy mogli więcej zajęć warsztatowych, żebyśmy mogli zupełnie inaczej myśleć o konstrukcji w ogóle dzisiaj szkoły.
Że dzisiaj musimy przychodzić i mówić o rzeczach absolutnie oczywistych. Że nauczyciel, żeby nauczyć dobrze moje dziecko, musi móc zapłacić rachunek za prąd, za internet, za jedzenie, musi utrzymać swoją rodzinę, jeżeli moja rodzina ma skorzystać na jego wiedzy, na jego pracy.
Szanowni Państwo, <clears throat> inflacja dziś potwierdzona przez G U S w wysokości siedemnaście i dwa dziesiąte procent to inflacja, która pożera dwie pensje wszystkim tym osobom, które w tym roku nie dostały w ogóle podwyżki. A dobrze wiemy, że również w naszej gospodarce są takie osoby, które podwyżki w tym roku nie otrzymały. siedemnaście procent inflacji, siedemnaście i dwie dziesiąte procent to między innymi sytuacja taka, w której prezes przez dwa miesiące nie przelewa nam pensji. To, o czym mówił Szymon Hołownia, jest już bardzo odczuwalne dla przeciętnego obywatela naszego kraju, bo pensje nie nadążają za wzrostem cen, dlatego my musimy opanować tę inflację. Glapiński jest jak Joker. Jednego dnia uśmiecha się przed kamerami na swoich konferencjach prasowych, na których wygłasza stand-upy, drugiego dnia straszy prokuraturą członków Rady Polityki Pieniężnej, by siedzieli cicho. Ale w gruncie rzeczy nie jest jokerem obywateli, bo gdyby bronił stabilności cen i bronił polityki odpolitycznionej, polityki pieniężnej, to pół biedy. Ale to jest joker działający w imieniu rządu. Co trzeba zrobić? Recepty są niezmienne, wciąż te same. Musimy przede wszystkim opanować te y, pozycje, które dzisiaj powodują, że ceny rosną tak dynamicznie, a więc ograniczyć ceny energii. Wiele na ten temat już mówiliśmy i te recepty są niezbędne. Musimy ograniczyć konsumpcję, emitując antyinflacyjne obligacje i zawieszając pobór podatku Belki, by tym samym zachęcić Polaków do oszczędzania, i musimy przede wszystkim wzmocnić złotego. Nasza waluta musi być mocniejsza, jeżeli inflacja ma spaść, a to jest możliwe tylko i wyłącznie w sytuacji, w której odpolitycznimy Narodowy Bank Polski i on zacznie faktycznie podejmować decyzje ekonomiczne, a nie polityczne. Szanowni Państwo, tłumaczył to już Szymon Hołownia. Inflacja jest jak podatek, który można wprowadzić do systemu podatkowego bez ustawy. Nawet przedstawiciele rządu Prawa i Sprawiedliwości policzyli, że jeden procent inflacji daje rządowi blisko pięć miliardów dodatkowych wpływów do budżetu państwa. Łatwo to przeliczyć. siedemnaście procent inflacji to jest ponad osiemdziesiąt miliardów złotych tego podatku. Poza tym, że ten podatek trzeba ograniczyć, sprowadzając inflację do progu inflacyjnego, to trzeba w tym czasie również dzielić się z pracownikami sfery budżetowej i ta waloryzacja, jaką mamy dzisiaj pensji choćby nauczycieli, jest nie do przyjęcia, ponieważ te pensje w zasadzie topnieją w oczach.
Szanowni Państwo, rozmawiałem ze swoim przyjacielem, początkującym nauczycielem z województwa śląskiego. Zadałem mu takie mało popularne w Polsce pytanie. Kolego, ile ty dostajesz miesięcznie na konto? On mówi około dwa tysiące sześćset złotych. Początkujący nauczyciel, początkujący poseł w naszym kraju zarabia miesięcznie co najmniej dwanaście tysięcy złotych. dwa tysiące sześćset złotych to jest około sto dwanaście procent najniższego krajowego wynagrodzenia. dziesięć lat temu pensja początkującego nauczyciela to było sto pięćdziesiąt procent najniższego polskiego wynagrodzenia. Polscy nauczyciele zarabiają grosze, niemieccy zarabiają cztery razy więcej od polskich, francuscy trzy razy więcej. Do pensji nauczycieli skandynawskich trudno się nam porównywać, a w Szwajcarii nauczyciel to jeden z najlepiej wynagradzanych zawodów. Szanowni Państwo, grozi nam prawdziwa tragedia. Na grupie facebookowej Nauczyciel zmienia zawód, gdzie ci wspaniali ludzie dzielą się pomiędzy sobą sposobami na egzystencję, sposobami na zmianę pracy. Jeszcze pół roku temu było osiemnaście tysięcy użytkowników. Dzisiaj jest ponad trzydzieści tysięcy. A my w tym czasie uchwalamy podwyżki na higienicznym poziomie czterech punktów procentowych. Jeżeli nie będziemy mieli nauczycieli, nie będziemy mieli przyszłości, bo oni wykuwają w nas pęd do przyszłości. Oni powodują, że nasze polskie dzieci dostają szansę. Musimy o tym pamiętać zawsze, szczególnie dziś, w Dniu Święta Polskich Nauczycielek i Nauczycieli.
Dziękujemy bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania do kogokolwiek z nas, to jesteśmy do dyspozycji.
Panie Przewodniczący, jak pan zostanie premierem Rzeczypospolitej Polskiej, pierwsza decyzja w związku z edukacją, dla edukacji, to jaka to będzie?
Pierwsza decyzja to przede wszystkim powiedzenie nauczycielom: szanujemy was, jesteście naszym oczkiem w głowie, i próba doprowadzenia do tego, do realizacji tego podstawowego postulatu, o którym mówimy, a więc doprowadzenie do tego, żeby płaca na wejściu w zawodzie nauczycielskim była równa średniej krajowej. Bez tego nie będziemy w stanie naprawić niczego w polskiej oświacie, bo nie będzie czego naprawiać, bo nauczyciele odejdą z pracy. To proste. Jeżeli nie macie Państwo więcej pytań, dziękujemy. Koszyk do ogrania jest do Waszej dyspozycji, paragon w, z koszyka Dudy też. Marzec dwa tysiące piętnastego roku trzydzieści siedem złotych, październik po siedmiu latach rządów PiSu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku osiemdziesiąt sześć złotych, wzrost o sto trzydzieści cztery procent. Tak właśnie udał się naszym rządzącym zapowiadany dobrobyt, którego ofiarą padamy w sklepie codziennie wszyscy.